Wielu rodziców małych dzieci zastanawia się, kiedy wreszcie nastąpi ten moment, że będę spał całą noc i moje maleństwo razem ze mną. E, istnieją różnego rodzaju naukowe dowody na to, że niemowlę e, w granicach czwartego, między czwartym a szóstym miesiącem życia jest gotowe do tego, żeby, zasyp-, żeby przesypiać większą część nocy. E, Jak to się dzieje? Związane jest to z dojrzewaniem malucha, organizmu malucha i mówimy tu o trzech, o trzech układach. Pierwsza rzecz, która się zmienia, to jest dojrzewający układ nerwowy. Jest to o tyle istotne, że im starszy maluszek, tym więcej jest on w stanie przyjąć bodźców z, z zewnątrz. Im więcej jest w stanie przyjąć bodźców z zewnątrz, to oznacza, że wydłuża się ten czas czuwania. Jeżeli rodzic zadba o to, żeby czas czuwania miał miejsce w czasie dnia, kiedy rodzic też funkcjonuje, to mamy bardzo dużą szansę na to, że w czasie nocy nasz maluch będzie potrzebował odpocząć i będzie po prostu najzwyczajniej w świecie spał. Kolejna rzecz, która jest związana z dojrzewającym układem nerwowym, to jest dojrzewający układ hormonalny. I tutaj takim hasłem jest melatonina, czyli hormon, hormon snu. Jego wytwarzanie zależne jest od natężenia światła. Jeżeli więc nasz maluch będzie aktywny w czasie dnia, wtedy kiedy natężenie światła jest duże, to melatonina nie będzie się wytrącała. I nasz maluch nie będzie gotowy do snu, nie będzie tym snem za bardzo zainteresowany. Natomiast przy zachodzącym zmierzchu, w momencie, kiedy jeszcze dołączymy do tego aktywność ze środowiska, czyli będziemy proponowali wyciszające, spokojne zabawy, to melatonina wraz z kończącym się dniem zacznie się wytrącać i pojawi się gotowość do tego, żeby przespać, przespać większą część nocy. I trzecia rzecz, która się wtedy też zmienia, to jest dojrzewający układ wzrokowy. Na czym ta, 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 ta różnica polega? Ano na tym, mili Państwo, że siatkówka oka u czteromiesięcznego malucha zaczyna i jest gotowa przyjąć coraz więcej bodźców z zewnątrz. Im więcej bodźców siatkówka oka przyjmie, tym bardziej rozwija się układ nerwowy, tym większa gotowość jest do aktywności w czasie dnia i tym większe szanse na to, że maluch zacznie spać dopiero w godzinach wieczornych, znaczy wtedy będzie gotowy na to, żeby spać dłużej. Jest jeszcze jedna rzecz, która się też zmienia, czyli wydłużające się fazy, fazy cyklu, które początkowo są bardzo krótkie, trwają około czterdziestu pięciu minut i to można zauważyć, bo mniej więcej co tyle maluch się budzi i domaga się jakiejś aktywności i interwencji ze strony rodzica. Po czwartym miesiącu życia, kiedy mamy właśnie dojrzały układ nerwowy, wzrokowy i hormonalny, te, te bloki snu się konsolidują, one się wydłużają. Z czterdziestu pięciu minut robi się półtorej godziny, dwie, trzy. I jeżeli zadbamy środowiskowo też o to, że te bloki będą się konsolidowały głównie w godzinach nocnych, no to mamy szansę na to, że czteromiesięczny maluch będzie w stanie przespać około sześciu godzin ciągłego snu. Mili Państwo, to naprawdę dużo.